Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, jak w tej chwili przedstawia się sytuacja epidemiczna w województwie łódzkim?
No, mamy bardzo dużo zakażeń i w zeszłym tygodniu to pobiliśmy w zasadzie rekord dwukrotnie, jeżeli chodzi o łączną liczbę zakażeń, bo było to ponad 20 tysięcy. Niemniej te bardzo duże liczby zakażeń, duże liczby osób, które chorują, nie powodują dużej liczby hospitalizacji. To oznacza, że większość osób, które obecnie się zaraża, przechodzi bardzo łagodnie COVID w związku z programem szczepień i w związku z wariantem Omikron, który nie powoduje przy takich dolegliwości jak te poprzednie warianty. Jest po prostu łagodniejszy, jak mówią lekarze. Stąd też sytuacja w szpitalach nie jest najgorsza, nie jest dobra, bo ciągle mamy bardzo dużo łóżek covidowych przekształconych, mamy ograniczone funkcjonowanie normalnej ochrony zdrowia. Niemniej liczba łóżek wolnych do leczenia COVID-u jest bardzo duża, bo to prawie 50% wszystkich, które przeznaczyliśmy. Mamy bardzo dużo wolnych respiratorów. Także przyglądamy się tej sytuacji cały czas z pewną nadzieją, że wariant Omikron, skoro jest łagodniejszy, to już w inny sposób będziemy podchodzili do całego tego zagrożenia epidemicznego w najbliższych miesiącach.
A jak wyglądają szczepienia?
Szczepienia wyglądają w taki sposób, że większość osób, które chciało się zaszczepić, pierwszą dawką się zaszczepiło. Obecnie główne osoby w punktach szczepień to są te, które przyjmują trzecią dawkę, tak zwaną przypominającą. Niestety ta grupa społeczeństwa, która nie chce się zaszczepić i do tej pory tego nie zrobiła, wydaje się, że już i w tym momencie do tych szczepień nie przekonamy, chociaż cały czas proponujemy różnego rodzaju możliwości i są punkty szczepień, i można dojechać do punktu i rozszerzone są te możliwości różnego rodzaju po to, żeby skorzystać z Narodowego Programu Szczepień. No niemniej zainteresowanie tych nowych uczestników jest dość ograniczone.
Panie wojewodo, a jak sprawa wygląda ze szczepieniami osób bezdomnych?
No, będziemy w najbliższy weekend, dokładnie w niedzielę i w kolejną niedzielę organizować akcję. Tutaj mamy okazję włączyć się do wspaniałego przedsięwzięcia organizowanego przez MOPS, przez Zupę na Pietrynie, przez Caritas Diecezji Łódzkiej, w którym to osoby bezdomne mają możliwość przyjścia w godzinach popołudniowych i zaszczepienia się na COVID. No, tak jak wszyscy inni bezpłatnie otrzymują certyfikat i są bezpieczni, a to dla tych osób też jest bardzo ważne, dlatego że umożliwia im, szczególnie w zimę, bezpieczne korzystanie ze wszystkich usług, schronisk, innych miejsc, w których mogą spędzić noc.
a które to są tak ważne dla nich w tym czasie. Także
A ma pan wiedzę, że takie osoby się zaszczepią?
już w zeszłym roku się szczepiły i było zainteresowanie, więc podejrzewamy, że w tym roku to powtórne zainteresowanie będzie. Niektórzy przyjmą nawet trzecią dawkę, z tego co wiem. Także tutaj jestem optymistą.
Wszystko podrożało, żeby w portfelach zostało jak najwięcej, wchodzi w życie tarcza 2.0. Co to dla nas oznacza?
Tarcza 2.0 to kolejne obniżki podatków po pierwszej tarczy antyinflacyjnej po to, aby zdjąć ciężar podatkowy z kosztów różnego rodzaju produktów, aby były one tańsze, albo w zasadzie, żeby nie drożały dalej, dlatego żeby zdjąć ten taki nawis inflacyjny. Stąd też mamy i obniżenie VAT-u na paliwo z 23% do 8%. Dalej będzie utrzymywana stawka 5% VAT-u na prąd, który już wcześniej został obniżony z 23 na 5, VAT na ciepło, na nawozy, na gaz ziemny, na produkty żywnościowe. Wszystkie, które są objęte stawką 5%, będzie to utrzymane. A oprócz tego dochodzi ta bardzo ważna kwestia dla wielu osób, czyli wprowadzenie stawek związanych z ogrzewaniem budynków, gospodarstw domowych, szkół, żłobków i innych takich budynków użyteczności publicznej gazem, gdzie zostały te wszystkie instytucje objęte taryfą indywidualną, tańszą, a różnicę w cenie będzie płacił polski rząd.
Jaką mamy gwarancję, pewność, że te ceny będą niższe? No bo wiadomo, że ten VAT to już jest taka ostatnia kwota, którą się dodaje do ceny netto. Czy rzeczywiście wszyscy będą uczciwi?
No takiej gwarancji absolutnie nie mamy, dlatego że wysokość cen w gospodarce regulowana jest wolnorynkowo i to się musi stać samoistnie, ale słyszymy nawet w radiu reklamy różnych firm, sklepów, które informują, że już zaraz będzie obniżka VAT-u, więc oni proponują różne promocje i obniżanie cen, także to się powinno samoistnie wydarzyć na zasadzie konkurencji. Także powinniśmy przyglądać się cenom w różnych sklepach w najbliższych dniach, bo powinno być to widoczne.
A czy to będzie jakoś sprawdzane?
Nie, sprawdzany nie będzie, tylko pobierany niższy podatek, ale sam fakt, nikt nie może pobrać wyższego podatku, żadna firma, także to nie jest możliwe, ale oczywiście możliwe jest, żeby ktoś chciał pozostawić cenę na dawnym poziomie i nie odliczać VAT-u, tylko wziąć sobie to na przykład jako marżę. Ale wydaje się, że ponieważ konkurenci takiego podmiotu dokonają obniżek, to nie będzie opłacalne i raczej wszystkie ceny powinny zostać obniżone i tego się też spodziewamy.
Oby tak było, bo też dochodziły takie słuchy, że niektóre firmy podwyższały specjalnie ceny, żeby teraz obniżyć, no i te ceny będą takie jakby z VAT-em, chociaż tego VAT-u nie będzie.
No to taki mechanizm, jak często jest pokazywany, jak niektóre sklepy oszukują na wyprzedażach, podnosząc wcześniej ceny, a następnie pokazując wielkie obniżki, prawda? Ale to nie jest dobra praktyka i tego rodzaju działania oczywiście mogą być przedmiotem kontroli ze strony urzędów państwowych i zawsze też wszystkie tego rodzaju wątpliwości warto zgłaszać do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, bo ten urząd akurat może nakładać stosowne kary na przedsiębiorców za prowadzenie takich nie fair praktyk rynkowych.
Może jeszcze kilka słów poproszę o dodatku osłonowym.
Mamy do czynienia z tego rodzaju sytuacją, że z powodu naliczania taryf przez firmy dostarczające gaz, niektóre podmioty były uwzględniane jako przedsiębiorcy, co powodowało naliczanie wielokrotnie wyższej taryfy niż dla gospodarstw domowych i tak też niektórzy otrzymywali 300%, 500% większy rachunek za gaz miesięcznie niż poprzednio. W związku z tym ten dodatek osłonowy, o którym pani redaktor wspomniała, to jest możliwość złożenia do tego dostarczyciela gazu, na przykład w przypadku Łodzi do PGNiG, informacji, iż jest się osobą uprawnioną do tego dodatku i wówczas ten operator musi obniżyć taryfę do wysokości taryfy dla gospodarstwa domowego i innych podmiotów, co jest w tym przypadku radykalną obniżką, a różnicę zapłaci państwo.
Panie wojewodo, wiemy już, że planowana gala MMA VIP 4 w Wieluniu się nie odbędzie.
No to jest dobra informacja, bo to była gala, na której pan Najman chciał promować byłych przestępców, członków mafii pruszkowskiej, a dokładnie Andrzeja Z., pseudonim Słowik, który co prawda część wyroków odsiedział, ale w stosunku do niego są inne postępowania. Nigdy za swoją działalność przestępczą nie przeprosił, a był kreowany przy dźwiękach muzyki z Ojca Chrzestnego na pewnego pozytywnego bohatera, co spotkało się z zasłużoną i słuszną, ogromną reakcją społeczeństwa, gdzie pan Najman został skrytykowany. Ja też się do tego włączyłem, dlatego że nie wyobrażam sobie, żeby w budynkach publicznych ktoś, kto jest burmistrzem Wielunia, pełni urząd publiczny, ma dawać przykład dzieciom, młodzieży, wszystkim nam, szedł ręka w rękę z imprezą, na której promuje się byłych przestępców jako fajnych bohaterów, a z przestępstwa czyni się cnotę. No i na szczęście burmistrz Wielunia pod presją społeczną i presją opinii publicznej ugiął się i cofnął swoją decyzję o organizacji tej gali. I to bardzo dobra wiadomość, chociaż niesmak pozostał, bo w ogóle nie powinniśmy się tym tak naprawdę od początku zajmować.
Panie wojewodo, od dziś nie trzeba zmieniać tablic rejestracyjnych w samochodach.
Zgadza się, czyli jeżeli zmieniamy miejsce zamieszkania, nie trzeba też przerejestrowywać samochodu.
To dotyczy sytuacji, w której samochód jest kupiony na przykład w województwie podkarpackim i ma tamtejszą rejestrację, to oczywiście trzeba wymienić sobie dowód rejestracyjny, żeby był na nas, jako na właścicieli pojazdu, ale nie trzeba zmieniać tablic, nie trzeba zajmować się całą tą logistyką. Można spokojnie mieć samochód w Łodzi czy w jakimkolwiek innym mieście z rejestracją z innego powiatu i to już nie jest żadnym obowiązkiem ani żadnym utrudnieniem dodatkowym ta cała wymiana.
I to kierowcom trochę życie ułatwi, a od kwietnia nie trzeba będzie mieć również kart rejestracyjnych pojazdu.
Zgadza się, no to wszystkie tego rodzaju zmiany prowadzą do tego, aby jak najbardziej odformalizować, ułatwić cały ten proces, szczególnie biorąc pod uwagę, jak dużo nowych samochodów jest nabywanych przez Polaków, to myślę, że to będzie ważne udogodnienie.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo.
Forum Radia Rock Parada.